Hola, witaj w słonecznej Hiszpanii. Nazywam się Klaudia Koza i dziś pokażę Ci apartamenty zlokalizowane zaledwie sto pięćdziesiąt metrów od piaszczystej plaży. Ale zanim to nastąpi, opowiem Ci, dlaczego warto wybrać wybrzeże Costa Blanca na swój drugi dom. Wybrzeże to oferuje wiele możliwości spędzenia czasu zarówno dla mieszkańców, jak i dla turystów, dzięki czemu jest dobrym miejscem pod kątem poszukiwania nieruchomości w Hiszpanii. Znajdziemy tutaj wspaniałe, długie i piaszczyste plaże, z których wiele oznaczonych jest symbolem błękitnej flagi. Często charakteryzują się one łagodnym zejściem do lazurowej wody, która kryje wiele zagadek dla pasjonatów nurkowania. Liczne pola golfowe zachęcają do gry, a urozmaicona rzeźba terenu z pewnością przyciągnie miłośników pieszych wędrówek i jazdy na rowerze. Costa Blanca to nie tylko miejsce, gdzie przez ponad trzysta dni możesz cieszyć się słońcem. Znajdziesz tu przepiękne miasteczka, różowe jeziora czy wodospady, a jeśli szukasz rozrywki, Twoją uwagę przykują z pewnością liczne festiwale i święta. Ponadto region ten jest świetnie skomunikowany z uwagi na bliskość lotnisk takich jak Alicante, Walencja, Castellón i Murcja. Santa Pola to miasteczko na wybrzeżu Costa Blanca, które funkcjonuje przez cały rok. Jestem już przy działce, na której powstaje osiedle zamknięte, składające się z trzech budynków, gdzie znajdziemy apartamenty z dwiema oraz trzema sypialniami. Wszystkie mieszkania otrzymujemy w pełni wykończone, co oznacza, że ściany i podłogi są gotowe do użytkowania, a jedyne, co musimy zrobić po odbiorze kluczy, to wyposażyć nasz apartament w brakujące meble. W sypialniach znajdziemy wbudowane szafy wnękowe z przesuwnymi drzwiami, wyposażone w półki oraz drążki na wieszaki. Łazienki otrzymujemy w pełni wykończone oraz wyposażone w podwieszaną toaletę, brodzik i baterię. Kuchnie zostaną wyposażone w szafki stojące i wiszące, blat, okap, zlewozmywak, baterię, a także preinstalację do podłączenia sprzętów A G D. Apartamenty na piątym piętrze posiadać będą prywatne solaria, które są idealnym miejscem na wypoczynek. Wyposażone będą one w jacuzzi, prysznic, a także kuchnię ze zlewozmywakiem, blatem oraz lodówką. Ponadto do każdego mieszkania przypisane będzie miejsce parkingowe zlokalizowane jak najbliżej danego budynku. Na parkingu przewidziano także możliwość przyszłej instalacji punktu ładowania samochodów elektrycznych. W centralnej części osiedla zlokalizowany będzie basen z wydzieloną częścią posiadającą łóżka wodne. Na terenie kompleksu znajdziemy także obszary zielone, parking rowerowy i plac zabaw dla dzieci. Zobaczmy, co oferuje okolica tej wspaniałej nieruchomości. W pobliżu osiedla znajdziemy ogromnej powierzchni park naturalny Las Salinas oraz Muzeum Soli, a zaledwie kilka kroków dzieli nas od przepięknych piaszczystych plaż, które stwarzają dobre warunki do uprawiania sportów wodnych.
Dla dzieci i miłośników adrenaliny w bliskiej odległości znajduje się park rozrywki Pola Park. Znajdziemy tu również wiele kawiarni i restauracji, które serwują lokalną i międzynarodową kuchnię. Nie możemy zapomnieć o znajdującym się w centrum miasta licznych sklepach oraz targu, który świeżymi produktami zachęca do zakupu. Główną atrakcją tego miasta jest El Castillo Fortaleza, znajdujący się w samym centrum. Uwagę przykuwa także marina, gdzie cumują jachty oraz skąd odbywają się rejsy na pobliską wyspę Tabarka. Dodatkowym plusem jest bliska odległość do portów lotniczych. Lotnisko w Alicante oddalone jest o zaledwie szesnaście kilometrów, port lotniczy w Murcji o dziewięćdziesiąt. Santa Pola to idealne miasteczko zarówno do zamieszkania, jak i na wakacje. Jeśli prezentowane dziś apartamenty spodobały Ci się i chcesz dowiedzieć się więcej, wejdź na naszą stronę costa agent kropka com lub skontaktuj się bezpośrednio ze mną, a chętnie pomogę Ci w znalezieniu wymarzonej nieruchomości. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco z najnowszymi ofertami nieruchomości prosto od hiszpańskich deweloperów.